E, przepraszam, przepraszam, e, chyba się spóźniłam, co?
Nie, no może z pięć minut.
E, e, odłożę rzeczy i możemy zaczynać.
Plus.
Ja, jaka piękna ta, ta melodia. N- nie znałam jej.
Ja też nie. Właśnie ją wymyśliłem.
A,
W sumie to po prostu patrzyłem na ciebie i tak wyszło.
Marko, musimy pogadać.
Tak wiem, wszędzie cię szukałem.
Chcę porozmawiać o Anie.
O Anie?
Tak. Ja, ja jej zaufałam, zaufałam oszustce, ciebie też okłamała.
O czym ty mówisz?
Udawała, że mnie lubi. Teoretycznie po to, żeby pomóc nam do siebie wrócić. Ale jedyne, co udało jej się zrobić, to obrócić nas przeciwko sobie.
To niemożliwe, Francesca. Cały czas przekonywała mnie, żebym się z tobą pogodził.
Ech. Nie. To była ściema, nie rozumiesz? Chciała nas rozdzielić. Słyszałam, co ci powiedziała w parku. To było kłamstwo. Nigdy ze mną nie rozmawiała. Nie miałam pojęcia, że przygotowałeś ten piknik.
Jesteś pewna?
<laughs> Proste, że jestem pewna. Poza tym to wszystko, co mi powiedziała, to jedna wielka ściema. Wiesz, że mi wmówiła, że pozwoliłeś jej na to, żeby cię pocałowała?
Tak ci powiedziała?
Tak! Okłamała nas, żeby nas rozdzielić.
Nie mogę w to uwierzyć. Musi być jakieś wyjaśnienie. Anna nie jest zła.
Nie wierzysz mi? Nie wierzysz, że Anna byłaby w stanie cię okłamać?
Ja nie...
Ale ja to już co innego.
Nie powiedziałem tak.
Ale tak pomyślałeś.
Fran, chciałem wyjaśnić sprawy, żebyś mnie zrozumiała.
Doskonale cię rozumiem. Jej wierzysz, a mi nie. Jasna sprawa.